Cześć kochani, witam Was w nowym vlogu, z którego, jeśli mam być szczera, nie wiem co wyjdzie, słuchajcie. Nie wiem, czy skończę go dzisiaj, czy przeciągnę go na jutro, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, wszystko wyjdzie w praniu, tak jak mówię. Ja mam za sobą niemalże nieprzespaną noc, słuchajcie, tak bardzo krótko i tak źle spałam dzisiaj w nocy. Um, wszystko przez te upały. Mamy w ogóle, Miluś pochrapuje, bo przez to, że ja północy nie spałam, no i on oczywiście też wtedy nie spał, bo jak ja się tylko ruszę, to on od razu, wiecie, otwiera oczy i leci za mną. W każdym bądź razie mamy dzisiaj czwartek, co oznacza, że ja będę jechać na zakupy. I jako że bardzo wcześnie wstałam, słuchajcie, no to zdążyłam się wykąpać, zdążyłam się, zdążyłam umyć włosy, zdążyłam się pomalować, zdążyłam włosy wysuszyć, wyprostować i zdążyłam dla Was nagrać już dwa filmiki, nakarmić Milana, z nim jeszcze nie byłam na zewnątrz, ale na pewno to zaraz e, zrobię, jak on tylko przestanie e, tam chrapolić. No i jak mówię, nagrałam przed chwilą dla Was e, dwa filmiki e, i na pewno chciałabym jeszcze po południu nagrać jeszcze jeden, e, plus ten vlog, słuchajcie, cztery filmiki w ciągu jednego dnia, no uważam, że to jest sporo, mogłabym nagrać jeszcze piąty, ale już dam sobie dzisiaj siana. Słuchajcie, we wtorek byłam e, na kontroli u mojego lekarza w Chemnitz. I dlaczego Wam o tym wspominam? Ano dlatego, że słuchajcie, e, mój doktor zauważył, zresztą ja się też poskarżyłam, e, że w przeciągu ostatnich czterech lat przytyłam jakieś czterdzieści kilo, co jest skutkiem ubocznym moich antydepresantów. Więc doktor stwierdził, że czas na zmianę antydepresantów, ale no oczywiście nie da się tego zmienić, wiecie, dzisiaj taki lek, a jutro inny lek. Niestety w ten sposób to nie funkcjonuje, bo to nie są leki e, przeciwbólowe, tak? Tylko to są leki, które e, siłą rzeczy, od których człowiek się uzależnia, organizm jest od tego uzależniony. I wierzcie mi, że ja raz przez przypadek, to już było na pewno ze trzy cztery lata temu, ja raz przez przypadek zapomniałam, pojechałam do Polski, do babci i mi się przypomniało już prawie na miejscu, że leków ze sobą zapomniałam. Słuchajcie, ja się tak źle czułam, dosłownie miałam, czułam się jak narkoman na odwyku, no krótko mówiąc, tak? Miałam straszne objawy i Nie chciałabym przejść przez to drugi raz. Natomiast z racji tego, że no, mój doktor chce mnie przerzucić na inne leki, zszedł z dość wysokiej dawki, którą ja brałam, moich aktualnych leków, na niemalże najmniejszą dawkę. Yy, muszę brać przez ten tydzień dwie tabletki, w przyszłym tygodniu tylko po jednej tabletce, a na trzeci tydzień już biorę nowy lek. Co oznacza, że może być, że w nadchodzących tygodniach e, będę się źle czuć, będę miała dziwne objawy, nie będę mogła się skupić i tak dalej, i tak dalej, bo będę znowu jakby na odwyku. Po prostu została mi drastycznie e, zniżona dawka z dość wysokiej na bardzo niską. No a to wiąże ze sobą skutki, kolejne skutki uboczne. E, ja już dzisiaj, pomimo że wzięłam te dwie tabletki z rana, to już, to już dzisiaj, już teraz czuję różnicę, bo lata mi obraz, nie mogę się dobrze skupić i w ogóle. E, no ciekawe będzie, jak przyjdzie mi jechać później autem, jak to będzie. No ale mam nadzieję, że dam radę. E, no ale jeżeli o to chodzi, to wiecie, może być, że co prawda nagrałam kilka filmików na zapas, bo zawsze staram się takowe mieć. Natomiast jeżeli się jakiś filmik nie pojawi, pomimo że będzie dzień, w którym pojawić się powinien, to miejcie to proszę na uwadze. Nic się nie dzieje, ja mam się dobrze, po prostu ze względu na zmianę leków i dawki i tak dalej. Może być, że będę się dużo gorzej, może, nie musi, ale może być, że będę się dużo gorzej czuć, e, będę w dużo gorszym stanie psychicznym. E, no a wtedy wiadomo, że nie będę siadać przed kamerą, bo nie miałoby to najmniejszego sensu i nie miałoby to rąk i nóg. Więc to tyle, jeżeli chodzi o ogłoszenia parafialne. A teraz idę zjeść śniadanie, słuchajcie, bo mamy prawie dziewiątą rano i jeszcze jestem bez śniadania, ale za to ogarnięta. Choć prawdopodobnie ten makijaż i tak zmyję, jak wrócę z zakupów, bo dzisiaj ma być trzydzieści stopni na zewnątrz i powiem wam, że już teraz jest niesamowicie gorąco. Hej kochani, mamy w międzyczasie um, niedzielny wieczór, bo jest godzina mm, mm, dziewiętnasta trzydzieści sześć. Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. dziewiętnasta trzydzieści sześć i Generalnie miałam nie dokończać tego vloga, powiem wam szczerze. Eee, jednak dzisiaj stało się coś, to znaczy stało się, stać to się nie stało nic, tylko była pewna sytuacja, która skłoniła mnie do tego, żeby jednak tego vloga pociągnąć dalej. W czwartek po tym, jak nagrywałam dla was wstęp, słuchajcie, mm, gdzieś z godzina, może dwie później, pojawiły się u mnie e, skutki uboczne, o których wam wspominałam i strasznie źle się czułam. E, na zakupy nie pojechałam, to znaczy nie pojechałam sama autem, tylko e, sąsiad mnie wziął. On jechał autem, bo ja nie byłam w stanie, słuchajcie, siąść za kierownicę. I na całe szczęście, bo prawdopodobnie spowodowałabym wypadek albo coś takiego, więc uznałam, że e, brońcie Panie Boże. E, I po powrocie z zakupów em, było już tak źle ze mną, że e, musiałam się położyć i udało mi się zasnąć. E, wieczorem przyjechał kolega e, i zabrał, em, i zabrał e, do siebie Milana, bo ja wyglądałam koszmarnie i równie koszmarnie się czułam. Miałam między innymi tak zwaną, tak zwany tinnitus, e, czyli po prostu cały czas em, gwizdało mi w uszach. Nie mogłam utrzymać równowagi. Nie byłam w stanie składać normalnych zdań. E, miałam strasznie zapuchnięte oczy i ogółem było mi strasznie słabo. Dlatego kumpel wziął Milusia do siebie, więc go tutaj dzisiaj nie ma. Prawdopodobnie jutro wieczorem go przywiezie z powrotem. I powiem wam, że jestem szczęśliwa, że mam wokół siebie osoby, które jeżeli tylko jest taka potrzeba, to mi pomogą. I, yy, i na przykład jeżeli chodzi o Milana, zawsze wezmą go do siebie. To jest naprawdę niesamowicie dużo warte dla mnie, bo Gdyby tak nie było, Milan by cierpiał, bo ja nie byłam w stanie, słuchajcie, wyjść z nim na zewnątrz. I um, no, on by się też męczył, tak? W piątek e, poczułam się trochę lepiej, więc e, stwierdziłam, e, że pojadę zrobić już normalne zakupy, bo w czwartek po prostu nie miałam, e, powiedzmy, do tego głowy ani sił. E, no i wyszłam na korytarz. Może tak, wiecie, ja jak wychodzę z Milanem, to jak wracam z zewnątrz, to zostawiam zawsze klucz w drzwiach. Tutaj mi do mieszkania nikt nie wejdzie. A ja żyję tutaj ze wszystkimi sąsiadami dobrze i, ym, i po prostu nie mam takiej obawy, że ktoś mi tutaj wejdzie, wiecie, do domu. Więc zawsze zostawiam od zewnątrz klucz w drzwiach. Ym, no a że Milana nie było i ja nie byłam zmuszona wychodzić z nim e, rano, to też tego klucza nie zostawiłam z zewnątrz, tylko był cały czas wewnątrz. Niewiele myśląc, e, ogarnęłam się, e, ubrałam się, to znaczy przebrałam się. Słuchajcie, i chciałam założyć buty, a że ja mam szafkę e, z butami e, na korytarzu obok drzwi, no to stwierdziłam, że idę po te buty, słuchajcie, i nie pomyślałam, żeby klucz ze sobą wziąć, bo, no bo pod drzwiami mam tą szafkę, tak? Więc otworzyłam drzwi, wyszłam na korytarz, wyciągam buty z szafki, szafkę zamykam i w tym momencie trzasnęły drzwi od mieszkania. Ja tak stanęłam i sobie myślę, o nie. Każdemu się może zdarzyć, że przeciąg, że coś i drzwi trzasną. Ale mój problem polegał na tym, że ja klucza zapasowego nie miałam. Mm. Więc z racji tego, że nie miałam zapasowego klucza, nie miałam się jak dostać do mieszkania. Zadzwoniłam do sąsiadów obok. E, poprosiłam sąsiadkę, żeby zadzwoniła, czy mogłaby zadzwonić do właściciela mieszkania, że może on ma klucz zapasowy. Teoretycznie powinien mieć. Praktycznie w Niemczech przepis nie pozwala na to. I właściciel mieszkania nie ma prawa mieć zapasowego klucza do jego własnego mieszkania, nawet jeżeli ktoś w nim mieszka.
Mimo tego miałam nadzieję, że <laughs> właściciel będzie mieć. Okazało się, że nie. Eee, więc stwierdziłam, no pięknie, pięknie. Nic, tylko żyć i nie umierać. Co teraz? Słuchajcie, poszłam do Matiasa do ogródka, bo wiedziałam, że jest na ogródku. Mówię do niego, Matias, potrzebuję twojej pomocy. Eee, Matias wziął, wiecie co, taką cienką szpachelkę. Przyszedł ze mną tutaj na górę i próbował te drzwi otworzyć. W międzyczasie przyjechał też właściciel <laughs> mieszkania i próbował kartą otworzyć. Jako że, znaczy najpierw wszystkie klucze, jakie miał ze sobą, przywiózł i okazało się, że żaden nie pasuje do, e, do zamka. I, e, i próbował później kartą i tą szpachelką, aż się udało. Otworzył te drzwi. Słuchajcie, ja byłam tak szczęśliwa, że to się w głowie nie mieści. Ale pierwsze, co zrobiłam, zaraz po tym wszystkim, to pojechałam, dorobiłam dwa klucze do, do mieszkania. Jeden mają sąsiedzi obok, a drugi zostawiłam u Matiasa w razie czego. W razie gdyby się znowu taka sytuacja e, pojawiła. Bo gdybym zadzwoniła po... E, Jezus, jak to się nazywa? E, Schlüsseldienst. Mm, no po kogoś, kto e, powiedzmy zawodowo się zajmuje tym, to bym pewnie z dwieście euro musiała zapłacić. A stwierdziłam, dlaczego mam to płacić. Najpierw spróbujmy otworzyć te drzwi tak o, bo jak mówię, e, drzwi były nie zamknięte na klucz, tylko po prostu przeciąg e, zamknął mi drzwi. No ale wszystko ładnie, pięknie, słuchajcie. E, piątek minął. Na wieczór poczułam się troszeczkę jeszcze źle. Nie spałam całą noc z piątku na sobotę. Nie zmrużyłam oka, słuchajcie, bo na zewnątrz było, to znaczy na zewnątrz, w mieszkaniu w ogóle. Był, było tak gorąco, to ciepło aż wisiało w powietrzu, więc, ym, więc nie mogłam zmrużyć oka. W sobotę byłam padnięta, źle się znowu czułam. Eee, I jakby tego było mało, zepsuł mi się czajnik, to znaczy pokrywka od czajnika. Po prostu nie chce się zamykać już. No ale to też, słuchajcie, pół biedy. E, bo sam czajnik w sobie gotuje, więc po prostu mam teraz taki porządny kawał kamienia i kładę na górę i działa bez problemu. Nie widzę sensu, wiecie, kupować nowego czajnika, Jeżeli ten jeszcze działa, tylko po prostu pokrywka się nie chce zamknąć. W ten sposób też to działa i jest ok. I dzisiaj rano w ogóle spałam w nocy na kanapie, okno otwarte. Na pewno słyszycie też w tle um, wiatrak, bo no siłą rzeczy na poddaszu muszę coś takiego posiadać. E, ja nie mogę mieć cały czas wiatraku włączonego, dlatego że e, no ja mam chore zatoki, wiecie, i to nie wpływa dobrze na moje zatoki, ale przez jakiś czas, co jakiś czas włączam. Dzisiaj rano się obudziłam mm, i też się źle czułam. Pół dnia chodziłam i tak wiecie, szwendałam się z pokoju do kuchni, z kuchni do łazienki, to pospałam trochę i w ogóle. I e, wczoraj, e, jak byłam na ogrodzie u Matiasa, to rozmawialiśmy i Matias mówi, o kurczę, mówi, ale mówi, teraz to bym sobie zjadł kawałek ciasta. I dzisiaj stwierdziłam, że mam zamrożone truskawki, e, czy mrożone truskawki, mam mąkę i tak dalej, wszystko mam, więc e, dlaczego by nie zrobić ciasta truskawkowego i sprawić jemu przyjemność i mu zanieść. I tak też zrobiłam. Ciasto wyszło przepyszne. O, proszę bardzo. Prawda, że piękne? Prawda. <laughs> I słuchajcie, um, wrzuciłam e, na Instagrama zdjęcie tego ciasta i jako opis, czekajcie, już wam zaraz powiem. Mm, wpisałam tak. Sama rzadko jem ciasto, ale wczoraj sąsiad wspomniał, że miałby ochotę na ciasto z truskawkami i et voilà. Postanowiłam spełnić jego życzenie w sam raz do popołudniowej niedzielnej kawki. Tak wyglądało ciasto. I dostałam komentarz i wiem, że ta osoba tutaj jest. Dostałam komentarz, słuchajcie, który w ogóle Aż brak mi słów, aż brak mi słów. Ten sąsiad to widzę taki trochę pasożyt. Obiadki, deserki, chyba znowu źle trafiłaś. Moja odpowiedź na to była taka, że żałosny. Przecież mój sąsiad nigdy o nic nie prosi, nigdy nie mówi, niczego nie oczekuje. E, I dlaczego ta osoba nazywa mojego sąsiada pasożytem? Tylko dlatego, że ja chciałam zrobić mu przyjemność i, e, i zrobiłam ciasto i się nim podzieliłam, a nie podzieliłam się tylko z Matiasem, tylko też podzieliłam się z innymi sąsiadami, ponieważ zrobiłam dużą blachę i sama bym tego nie zjadła, nawet gdybym chciała. Na to ta osoba mi pisze, ja rozumiem, aha, i napisałam, żeby y, nie oceniała, jeżeli nie wie, jak jest. Słuchajcie, Matias mógłby być moim tatą, to po pierwsze. Po drugie, on mi też dużo pomaga. Jak Milan został pogryziony, to on bez dwóch zdań zadzwonił do swojej, do swojej pani weterynarz, zabrał nas autem, zapłacił rachunek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I wiecie, ja żyję dobrze z sąsiadami i mam naprawdę bardzo fajnych sąsiadów i my tu żyjemy na zasadzie jedna ręka myje drugą rękę. I dlaczego, jeżeli ktoś coś dla mnie robi bezinteresownie, dlaczego ja mam komuś nie, nie zrobić przyjemności, tak? I wiecie, Matias jest po wylewie, przez co ma sparaliżowaną lewą część ciała. I mimo tego robi naprawdę dużo rzeczy sam, ale na przykład coś takiego jak ciasto nie dałby rady, no nie, nie upiekłby ciasta, bo jedną ręką e, wszystko wymieszać i tak dalej jest ciężko. Więc napisałam to, żeby ta osoba nie oceniała, jeżeli nie wie, jak jest. Na to dostałam, słuchajcie, odpowiedź. Ja rozumiem dobre serce, jako wyprowadzić psa, zrobić zakupy i tak dalej, ale sama kasy nie masz, o czym mówiłaś publicznie, a robisz mu obiady, pieczesz, jeszcze mu gacie upiesz. Po pierwsze, to, że ja oszczędzam, nie znaczy, że ja pieniędzy nie mam. To, że ja oszczędzam, oznacza, że nie widzę sensu wydawania pieniędzy na jakieś duperele.
I do twojej wiadomości, jeżeli będę chciała, to i będę mu prała. A tobie nic do tego. Nic. Bo słuchajcie, normalnie ten komentarz wywalił mnie z butów. Moja odpowiedź na to była: przecież to moja sprawa i moje pieniądze. Nie przypominam sobie, żebym była na twoim utrzymaniu, więc pozwól, że będę robić z moimi pieniędzmi, co mi się podoba. I potem dodałam jeszcze: brawo, typowo polski charakterek. Broń Boże, żeby komuś innemu jak sobie sprawić przyjemność. Żałosne. I uważam, że takie zachowanie, takie myślenie jest strasznie żałosne. Słuchaj, między tobą a mną jest ta różnica, że ja mam mózg i serce, a tobie brakuje i jednego, i drugiego. Za to jesteś niesamowicie zazdrosnym, zdesperowanym człowiekiem. I dostałam na to odpowiedź, słuchajcie, kolejną. Żałosne jest to, że mówisz na filmach, że kasy ci brakuje, a żywisz obcą osobę. Na co ja zapytałam, ale co ci do tego? Gdzie jest twój problem? No i odpowiedzi już oczywiście nie dostałam. Nie wiem, nie wiem, gdzie jest twój problem, co ja robię z moimi pieniędzmi i po co to robię. Jeżeli będę chciała, to wyrzucę za okno pieniądze, a tobie nic do tego. Taka jest po prostu święta prawda. Ja nie rozumiem, że jeszcze tacy ludzie istnieją. Aż mi się naprawdę, słuchajcie, wierzyć nie chce. Nie chce mi się wierzyć, że ktoś jeszcze myśli w kategoriach Jezu, wszystko tylko dla mnie, dla mnie, dla mnie. Życzę ci, żeby cię w życiu nie spotkało coś takiego jak wylew, żebyś nie musiała być sparaliżowana i żebyś miała wokół siebie ludzi, którzy ci zawsze pomogą. Bo jak tak nie będzie, zobaczysz dopiero, co to znaczy być samemu i nie mieć nikogo. Jak można w ogóle przyczepić się o kawałek ciasta? Ja zrobiłam, tak jak wam pokazałam, dużą blachę. I dlaczego? Dlaczego Za cias, z ciastem zrobionym za moje pieniądze nie mogę się z kimś podzielić. Ja nie wiem, czy słońce padło na rozum, czy, czy, czy co jest z tobą nie tak. Ja lubię się dzielić, mi to sprawia przyjemność i ja nigdy nie mówię, że mnie na coś nie stać, znaczy nie, inaczej. Ja nigdy nie mówię, że nie mam pieniędzy na jedzenie, bo mam pieniądze na jedzenie. Ja sobie świetnie daję radę, a to, że oszczędzam nawet na jedzeniu, to jest w dalszym ciągu moim problemem, moją sprawą. Jeżeli tobie się nie podoba coś, to idź mi z tego kanału i sprawa załatwiona. Ja nie wymagam od nikogo, żeby mi coś dawał, żeby coś dla mnie robił. To co, jak przyjdą mnie odwiedzić znajomi, to ja nie mam prawa im y, zaparzyć kawy, albo zrobić herbaty, y, albo nie wiem, y, podać coś do jedzenia, bo mam uważać, że to są pasożyci. Boże, Boże, widzisz i nie grzmisz. Słuchajcie, tak mnie to zagotowało, że takie bezmózgi chodzą jeszcze po tym świecie. No ale jak widać, niestety głupota ludzka nie ma dna. I chciwość, przede wszystkim chciwość. Nie wiem, czy twój problem polega na tym, że ja komuś podarowałam kawałek ciasta, a ty akurat nie, nie miałaś? Albo, nie wiem, okres dostałaś i próbujesz się wyżywać? Pamiętajcie, jak kiedyś już wam mówiłam, w internecie anonimowym się jest tylko teoretycznie. Jezu, nie, nie wierzę, po prostu nie wierzę. I w ogóle tego typu komentarze, słuchajcie, sprawiają, że człowiekowi się odechciewa. Żeby na YouTubie były te, wiecie, ikonki, to bym je tutaj teraz wrzuciła. Ale nie ma takich ikonek póki co jeszcze. Także nagadałam się teraz. Nie wiem. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. E, sprawa jasna, że osoba została przeze mnie zablokowana, bo nie mam ochoty na tego typu konwersacje, e, bo, bo niby dlaczego i po co. Ale naprawdę, słuchajcie, szok na niedzielę. No.
Także tak, nagadałam się bardzo długo i wyszedł z tego bardziej vlog pogadankowy, aniżeli e, vlog, w którym cokolwiek by się działo. Dlatego ja będę teraz, słuchajcie, po prostu kończyć. Wyszła pogadanka. Zjem sobie dwa kawałki mojego ciasta, tak? Ciasta, z którym się też podzieliłam. I będę oglądać telewizję. Aż się zrobi późny wieczór i będę mogła iść spać. Dokładnie tak. Jak mówię, w dalszym ciągu może być, że od przyszłego, znaczy od nadchodzącego tygodnia znowu od czwartku się będę źle czuć, bo wtedy jeszcze raz zmniejszam dawkę wedle zaleceń lekarza. Ale myślę, że uda mi się do tej pory obrobić jeszcze filmiki, które mam na zapasie i będę w stanie mimo tego e, przynajmniej trzy filmiki e, w tygodniu Wam rzucać. Dajcie znać, co sądzicie o całej tej durnej sytuacji. A ja się teraz z Wami żegnam. Do zobaczenia.